Proszę, pierwszy jest wyrąbany, później się pobrał.
Na stoliku, na tym
Dobra, dobra, ale się skup teraz.
No to ja to tak nisko dzisiaj tyle jest.
Przepraszam. No co?
Zaraz wy.
Halo.
Co tam? Dziesiątki. A mogę wziąć prawą dolną?
Możesz. On już wcześniej wspominał to, chyba że tam jest dużo transportu. Ale no, teraz nie mogę, no.
Nawet ta góra nie jest.
No dzięki.
Jeden punkt.
Justyna, odsuń się troszkę. O. Teraz go ładnie widzę, kolego.
Ale tak w ogóle łatwiej ci było z lewego na tak się
No, bardzo trudno mi było się przerzucić z lewego na prawy. Jeszcze do dzisiaj mam taki odruch, że po tej stronie.
Ile funtów ma ten łuk?
46.
Ładnie słychać.
No.
O Boże. Proszę pana, a strzelać tam, gdzie już trafiłem, czy...
No tam, gdzie trafiłeś.
Bo i tak
Do swojej tarczy.
Swojej.
Do swojej. Do tarczy kolegi liczy się jako...
Nie podepnęli.
2. Tutaj jest. Na pewno 11 celi jest, tak? Sytuacja, że wybieramy sobie tarczę.
Teraz ciężkie szarpanie za te strzały.
Nie, to akurat chyba jest taka...
To, tak?
Tak.
To jest jeden.
Jeden.
To jest jeden.
I tu.
I tutaj masz, i tutaj to jest dwa. Czyli dwa.
I może poprosimy tutaj jeszcze do panów, bardzo fajnie to będzie wyglądało na zdjęciu, pana Krzysztofa Czarneckiego. Krzysztof Czarnecki. Proszę skoczyć obok kolegi klubowego na jedyneczkę, bo w tej kategorii właśnie kolega wygrał. Brawo Michałowi Breckiemu. Piąte miejsce Marek Ziółkowski.
Jednak umiem strzelać.
Szóste miejsce Leszek Boś. I siódme miejsce przypadło Adamowi Stolorz. Sorry.
Co on powiedział? Moja szkoła, tak? Dobry. O, dziękujemy ślicznie.
Zaraz, zaraz.
Chwila, chwila, Lucio jeszcze musi opanować sztukę <laughs> kasowania zdjęć.